Mieliśmy rekonstrukcję rządu. Minister Czerwińska przed odejściem od kilku tygodni wspominała o, o tym, że deficyt będzie dużo wyższy niż zakładany. Czy panowie zgadzają się z tą opinią, że zagrożenie tego deficytu jest dosyć duże?
Czy zagrożenie deficytu jest w miarę oczywiste, dlatego że pojawiły się wydatki, których wtedy, kiedy konstruowano budżet, nie było. Jak dzisiaj to bardzo ładnie ujął jeden z uczestników dyskusji, mieliśmy do czynienia nie z impulsem fiskalnym, tylko z impulsem wyborczym, prawda? I on znajdzie odzwierciedlenie w finansach. Z drugiej strony jest kwestia tego, że bardzo wiele źródeł finansowania tych dodatkowych wydatków raz ma charakter jednorazowy, dwa nie jest jeszcze do końca przesądzone, dlatego że oczywiście zniesienie wielokrotności wynagrodzeń przy poborze składki na ZUS mogłoby dać pewien doraźny tylko oddech w subwencji dla zusu, ale to jeszcze nie ma charakteru prawnego. Także z jednej strony wiemy, że mamy dodatkowe wydatki, z drugiej strony wiemy, że dodatkowe źródła finansowania są nie do końca zdefiniowane. No w tych warunkach trudno oczekiwać innego, czego innego niż to, o czym mówiła pani minister.
No ja jeszcze bym się skupił na dochodach, bo wydatki to oczywiście coś, co zostało, no powiedzmy, zdefiniowane teraz. Natomiast dochody wyglądają nie najlepiej. Szczególnie ten sztandarowy dochód, czyli podatek V A T. Jego wpływy są po czterech miesiącach mniejsze niż były w zeszłym roku. Podatki, do, oprócz podatku C I T-owskiego, to pozostałe podatki też nie wyglądają najlepiej.
No tak, no, ale co z tą luką? Luka została załatwiona, tak? A nagle się okazuje, że wpływy z V A T u są niższe. W czym, w czym tu się problem pojawił?
Ja nie chciałbym dyskutować na temat luki, bo uważam, że to jest rzecz dość subiektywna. Poza tym są pewne rzeczy, które są niemierzalne i nieobserwowalne, wobec tego nie chciałbym, tak jak już powiedziałem, dyskutować na ten temat. Fakt jest faktem, że mieliśmy przez dwa lata bardzo przyzwoite e, przychody z V A T u i one pomogły w sfinansowaniu różnych wydatków socjalnych, które rząd zdefiniował. Natomiast teraz, i tu się zgadzam z panią minister, jeżeli okazałoby się, iż dochody z V A T u w tym roku byłyby mniejsze niż w roku poprzednim, a miały wzrosnąć, nie wiem, nie pamiętam dokładnie, ale to było gdzieś chyba około siedmiu procent.
Czyli no gdzieś koło y, kilkunastu miliardów złotych. Jeżeli ta różnica się zachowa, no to to jest spory problem dla budżetu. A proszę pamiętać o tym, że budżet można nowelizować nawet w ostatnim miesiącu, ale to z, z punktu widzenia, powiedzmy, prestiżu danej władzy, no nie jest i w sytuacji, kiedy gospodarka wygląda tak, jak wygląda, nie jest to najlepszy, najlepsza sytuacja.
No tak, no i też postrzegania Polski przez inwestorów zagranicznych, którzy odpływają z naszego rynku. To jest, to jest też duży problem. Jak przyciągnąć inwestorów do Polski?
Znaczy inwestorzy są dwojakiego rodzaju, prawda? Z jednej strony są a inwestorzy działający w obszarze własności materialnej, czyli budujący a, zakłady typu Greenfield, i są inwestorzy czysto finansowi.
No ja właśnie mam tutaj raczej na myśli tych z rynku kap- kapitałowym, tak.
Finansowych krótkoterminowych. No, znaczy ja bym powiedział tak, rynek kapitałowy nie patrzy zbyt długimi horyzontami, także jak długo będzie przekonany, że w perspektywie kwartału, dwóch nic mu nie grozi, to wyraźniejszego tąpnięcia nie będziemy mieli, ale w momencie, kiedy poczuje, że sytuacja się głębiej zmienia, no to oczywiście nastąpi odpływ.
To może jak na zakończenie coś optymistycznego, bo wizje panów są dosyć pesymistyczne, a, a myślę, że, że wszyscy chcielibyśmy usłyszeć, będzie dobrze, tak?
Proszę pamiętać o tym, że ze wzrostu rzędu pięć procent spaść do trzech procent, tak jak Darek mówił, czy nawet do dwa, dwa i pół procent, to nie jest tragedia. Tym bardziej, że mamy naprawdę spore rezerwy, yy, które można w ten sposób uruchomić. I jeżeli przykładowo yy, to byłaby ulga dla rynku pracy, to tylko dobrze, bo w przeciwnym wypadku to niestety to, co się w tej chwili dzieje, to zaczyna powoli generować presję inflacyjną. I presja inflacyjna, jeżeli to będzie racjonalne działanie ze strony banku centralnego, to jest oczywiście podnoszenie stóp procentowych i ewentualne dalsze hamowanie popytu. Tak? Hamowanie popytu to hamowanie aktywności gospodarczej. Więc y, rzecz polega na tym, że no, spowolnienie gospodarcze to, to jest rzecz nieunikniona w sytuacji gospodarki, ponieważ gospodarka musi się po jakimś czasie wysokiego wzrostu skonsolidować, doprowadzić do równowagi pewne jej elementy, po to, żeby potem znowu zaczął się przyzwoity, dobry wzrost gospodarczy.
No ja mogę powiedzieć tylko tyle, że przeżywaliśmy już spowolnienia w trzydziestoletniej historii gospodarki rynkowej w Polsce, a i przeżywając te spowolnienia byliśmy w stanie unikać recesji w całym tego słowa znaczeniu, więc jedyny akcent optymistyczny, jaki ja na koniec mogę pokazać, to taki, że mam nadzieję, że to spowolnienie nie przeobrazi się w pełnowymiarową recesję.